Co nowego idzie do Ciebie? Powiem tak. Nowe przedsięwzięcia, nowe działania związane z projektem, być może zmierzają w Twoją stronę dzieci, tematy związane z dziećmi, ale paź buław to jest taka iskra życia, to jest taka chęć i pragnienie rozpoczęcia czegoś właśnie nowego, pięknego. Ale idziemy w stronę czegoś, czego nie znamy. Może doświadczysz jeszcze w najbliższym czasie pewnej ciężkości. To jest bardzo możliwe. Pewnego zmęczenia. Ale uda Ci się coś ukończyć. I ważna też będzie praca dla Ciebie. Tematy związane z pracą i sukces na tym polu. Z kart, kochani aniołowie i przodkowie, zobaczmy przesłanie. Jest powiedziane, że w tej sytuacji nie jesteś sama, nie jesteś sam. Znakiem charakterystycznym może być piękne białe piórko, które znajdziesz, które zobaczysz, a jeśli nie, to masz powiedziane: pamiętaj, jesteś zaopiekowana, zaopiekowana. Bardzo Wam dziękuję, kochani. Życzę wszystkiego pięknego. Trzymajcie się cieplutko i pa pa.